Panie premierze, może aż trudno uwierzyć, ale to już 5 lat minęło. Wspominał pan o tym nieco wcześniej. Świętujemy piątą rocznicę przystąpienia, wejścia Polski do Unii Europejskiej. No, pan był swego czasu sceptycznie nastawiony do tego ruchu. Tymczasem teraz, panie premierze, większość Polaków jest zadowolonych z wejścia Polski do Unii.
Tak, tylko jak się zada Polakom pytanie, to nawet wczoraj było w kilku stacjach telewizyjnych, gdzie wieczorem oglądałem jeszcze, bo cały dzień byłem w terenie, czy pan, pani cokolwiek zyskał na przystąpieniu do Unii? Większość powiedziała nie. I drugie pytanie, czy pani cieszy się z tego, że Polska jest w Unii? Większość powiedziała tak. Więc to zależy, jakie się zadaje pytania. Natomiast niewątpliwie Polska nie mogła zostać obok Unii Europejskiej i nie mogliśmy z Polski robić jakiegoś skansenu, enklawy, że tu jest wyspa Polska, a wkoło wszyscy są w Unii. Natomiast na pewno można było wstąpić do Unii na lepszych warunkach. I Samoobrona mówiła zawsze, Unia Europejska tak, warunki nie, bo warunki wynegocjowane były i są nadal niekorzystne dla Polski. I emeryt, i rencista był przekonywany do tego, że po wstąpieniu do Unii ich dochody, świadczenia będą takie jak na poziomie państw starej Unii. A dzisiaj emeryt w Niemczech, we Francji, w Belgii ma najniższe świadczenie rzędu 700 euro, a w Polsce 150 euro. A wydatki, rozchody, koszty utrzymania, ceny żywności, czynsze są w Polsce albo na takim poziomie jak w Niemczech, we Francji, w Belgii, albo na wyższym jeszcze. Więc te dochody muszą być adekwatne do kosztów. I nie może być tak, że dzisiaj chory człowiek i emeryt, i rencista, który musi wybierać między tym, czy zapłacić czynsz, czy kupić żywność, czy leki. I rolnicy również, bo duża część budżetu Unii Europejskiej, kiedyś było to ponad 50%, dzisiaj około 47%, idzie na rolnictwo i obszary wiejskie. I nie może być tak, że rolnik polski dostał w tym roku dopłatę do hektara za ubiegły rok 608 zł, a rolnik niemiecki, francuski czy Anglik dostaje 2000 prawie. Tak być nie może. Jeżeli jesteśmy w Unii, to w Unii socjalnej, Unii solidarnej, Unii, która jest sprawiedliwą Unią. Nie mówię, że równo wszystkim, absolutnie nie, ale sprawiedliwą i taką Unią, która ma wspólny interes.
Wrócę do tego sondażu unijnego, o którym pan wspomniał. Czy w związku z tym Andrzej Lepper skorzystał na tym, że jesteśmy w Unii Europejskiej?
To znaczy, patrząc na to, że mamy otwarte granice, że jest swobodny przepływ obywateli, patrząc na to, że jest dużo towarów z różnych państw, u nas jest duży wybór, to każdy na pewno Wizualnie skorzystał. Natomiast patrząc na dochody ludności, to na pewno Andrzej Lepper nie skorzystał jako rolnik i żaden rolnik w Polsce na tym nie skorzystał.
Nawet patrząc na dopłaty unijne?
No to jest tylko 608 zł do hektara. A panie redaktorze, przed wstąpieniem do Unii cena pszenicy była 800 zł, a dzisiaj płaci się rolnikom około 500 zł. Trzeba zbierać minimum 5 ton z hektara, żeby opłaciło się uprawiać pszenicę. To pan policzy sobie 300 zł na tonie stracone, razy 5 ton to 1500 zł, a dostajemy 608. Więc rachunek jest prosty. Około 800-900 zł na tym rolnicy polscy stracili. To samo mogę przeliczyć na mleko. Rolnik niemiecki dostaje za mleko 2 zł w przeliczeniu na nasze złotówki, a rolnik polski dostaje 70, 60, 80 groszy w mleczarni w Piątnicy trochę więcej, ale to jest mleczarnia specyficzna, bardzo mała, a wszędzie indziej za trzodę, za inne. Gdyby nie handel przygraniczny tu na wschodzie, to rolnicy już by dawno zaprzestali produkcji trzody chlewnej.
Samoobrona w Europarlamencie mogłaby zmienić los polskiego rolnika?
Ale zdecydowanie ja jestem przykładem tego i proszę o wybaczenie, przepraszam, że będę mówił o sobie, to nie jest brak skromności z mojej strony. Kiedy byłem ministrem rolnictwa, wszyscy mówili, że w Unii obowiązuje traktat akcesyjny, tego traktatu nie można zmienić, koniec, absolutnie raz ustalone. A ja chcę powiedzieć o trzech sprawach tylko. Doprowadziłem do tego w bardzo krótkim okresie czasu, że przywrócono dopłaty do paliwa rolniczego, kiedy zabrano je za rządów PSL-u i SLD, i Platforma też chciała zabrać wtedy i głosowała za zabraniem. Ja przywróciłem dopłaty do paliwa rolniczego, następnie zwiększona kwota mleczna o pół miliarda litrów prawie i trzecia sprawa, dopłaty do owoców miękkich, malin i truskawek, a traktat akcesyjny tego nie przewidywał. Ja mówiąc wcześniej o tym, że traktat akcesyjny trzeba reformować, trzeba zmieniać go, renegocjować. Mówili wszyscy, nie da się absolutnie, co ten Lepper opowiada za bzdury. Pokazałem, że można to zrobić, więc dzisiaj też trzeba walczyć przede wszystkim o kartę praw podstawowych, o kartę praw socjalnych, społecznych. Rząd polski musi to robić i tam w parlamencie nasi przedstawiciele do tej pory mieliśmy i mamy 6 posłów z listy Samoobrony w parlamencie Unii i myślę, że w tych wyborach wystawiamy ludzi kompetentnych, na pewno przygotowanych, nie tylko znających język, ale fachowo przygotowanych do tego, aby godnie reprezentować Polskę w parlamencie Unii Europejskiej.
No właśnie, kandydaci Samoobrony, panie premierze, są nowe twarze? Czy garną się jeszcze ludzie do Samoobrony? Która ostatnio jest na tym politycznym marginesie, nie ukrywajmy.
Ja myślę, że najlepszym Margines to brzydko brzmi, <laughs> panie redaktorze, ale no tak no, kolokwialnie tłumacząc, można i to powiedzieć, że jesteśmy jakby z boku trochę, ale gdybyśmy spojrzeli, wracając, bo zaraz powiem na ten temat, czy się garną, gdybyśmy spojrzeli na czas antenowy w mediach publicznych i w komercyjnych też, w tych głównych stacjach, to na jedną minutę czasu samoobrony Platforma ma 100 minut czasu. PSL ma 70 minut czasu, SLD ma 50 parę minut czasu. No więc jaki to równy dostęp do środków przekazu? Jaka to równość w traktowaniu partii, które działają legalnie? Nie mówię o jakichś niszowych, które działają nielegalnie, ktoś tam tworzy.
Mhm.
My jesteśmy partią, która musi co roku rozliczać się i to dokładnie rozliczyć się i ludzie garną się do samoobrony. Najlepszym przykładem jest tego to chociażby dzisiaj na bazarze, tu na targu w Suwałkach, gdzie przechodząc się swobodnie, działacze samoobrony, ja osobiście byłem, bo robię to od lat i uważam, że to jest najlepsza forma i kontaktu z ludźmi, spotkania, rozmów z ludźmi o ich problemach, o problemach regionu, danej grupy społecznej, o problemach Polski. Ludzie bardzo mile witają i za to wszystkim serdecznie dziękuję, że za to powitanie, za ten uścisk dłoni, za te miłe słowa. Także samoobrona jest potrzebna Polsce coraz bardziej.
Tutaj w radiu towarzyszą panu znane twarze związane z samoobroną. No to wszystko na to wskazuje, że jeżeli ludzie już wiążą się z samoobroną, to na dobre i na złe.
Są tacy, którzy, i ja się cieszę z tego, że są tacy, którzy wiążą się i na dobre, i na złe, chociaż mają różne propozycje od różnych ugrupowań politycznych, ale zostają z nami i duża część ludzi, którzy są na listach samoobrony, to są ludzie, którzy no, kojarzeni są z samoobroną i ludzie, którzy nie przyszli do samoobrony, aby bardzo szybko zrobić karierę, coś zyskać, stanowisko, prestiż i tak dalej, a niekiedy no oczywiście trzeba ponosić konsekwencje tego, że ludzie źle patrzą też, bo ja mówiąc o Suwałkach, oczywiście tu nie spotkałem się z żadnym jakimś aktem takim agresji, arogancji, wyzwisk i tak dalej i bardzo dziękuję ludziom z Suwałki okolicy, którzy byli. Natomiast też trzeba być przygotowanym na to, że niekiedy jest ta agresja. Natomiast zdecydowana większość liderów naszych list to ludzie sprawdzeni, to byli posłowie, ministrowie, byli ludzie, którzy tu przykładowo w tym regionie jest naszą liderką listy wspólnej Podlaskiego i Warmińsko-Mazurskiego pani Renata Rochnowska była posłanka, ale stąd, z tego terenu, z Augustowa jest czołowy działacz samoobrony, który w tych trudnych chwilach zawsze stał z ludźmi w obronie chociażby obwodnicy Augustowa, pan Andrzej Chmielewski, jest pan Gan, jest pan Fiertek i kilka jeszcze innych osób, które w terenie bardzo pomagają ludziom i utożsamiają się i nigdy nie wstydzili się stanąć na czele protestów, na czele buntów społecznych przeciw władzy i tej lokalnej, i tej centralnej.
Jedynką pani Renata Rochnowska, dwójką pan Andrzej Chmielewski z Augustowa. Tak zastanawiam się, kto jest tutaj lokomotywą.
Trójką pan Gan.
Pani Renata?
No, znaczy każdy w swoim terenie zdobywa poparcie, każdy ma jakiś autorytet. No, liderem listy jest osoba ustalona wspólnie przez dwa województwa, powiedzmy, i tu była zgoda, tu nie było żadnych kłótni o to miejsce. No też to miejsce jest jakby dla osoby, która ma i doświadczenie parlamentarne i tak dalej, ale powtarzam, to była zgoda i Podlaskiego, i Warmii i Mazur.